Do lewej, swoim pasem. <laughs> Wprowadzaj się do niego.
Wszystkie pasy są moje <laughs> dzisiaj.
Bardzo ładnie, to nie ja hamowałam, to ty.
Ale mi nagle wyrósł.
Ale jaka reakcja była.
Jesteśmy na placu manewrowym. Eee, łuk to moja zmora. Przyjechaliśmy na łuk, więc sprawdzimy, e, czy tym razem poradzę sobie nieco lepiej niż tych siedemnaście e, lat temu, bo wtedy radziłam sobie koszmarnie i krzyczano na mnie. Słuchajcie, to jest mój pierwszy raz na placu.
No. Dobrze, wjedź tutaj i cofniemy wtedy.
Czyli trzymam się... <laughs> Nie stresuj mnie!
Dobra, cofamy. Machaj, wyprostuj koła. Już masz super, po co wyjeżdżasz tu do prawej?
Wyprostowałam.
No gdzie? No zobacz, gdzie tam jedziemy.
O, teraz wyprostowałam. Co teraz?
O, teraz...
Jeszcze tam mogę, nie?
No. No i stop. Sobie zobacz w dół i chodź teraz zobacz, jak ty w kopercie się siedzisz. Widzisz?
Wcale nie jest malutki. <laughs> Jest bardzo duży. To jest bardzo duży łuk.
No łuk jest bardzo duży, malutki jest samochodzik na nim.
Dobra. Dobra, i teraz tak.
Dobra, patrz, zdejmowany ci. Wow. <laughs>
Przepraszam.
No to weź bieg, włącz sobie.
Dobra. Uff, nie to przycisnęłam, co trzeba. Uff. Do, nie, jedziemy do tyłu.
Dobrze, nie no, gdzie to?
Nie, jedziemy do przodu.
Nie, dobra, dobra.
Dobra. Uff, jestem cała zestresowana, bo to znowu mój pierwszy raz.
Ja widzę, że ty zobaczyłaś ten łuk i...
Przypomniałem mi się moje koszmary. No, ty uciekaj lepiej, to prawda. No i czy tu jest jakaś zasada?
Ale ty go kiedyś już potrafiłaś robić, no bliżej lewej wieży.
Nie. Łuk? Nie, fatalnie robiłam łuk. Ja wiedziałam, że ja bym nie zdała na tym łuku po prostu. Do przodu to jeszcze tam...
Przy prawej, tak ładnie, trzymaj go. I na prostych kołach. Dobra. A jeszcze troszeczkę.
Jeszcze bliżej.
To jest... I do tyłu. Zrób pierwszy raz sama, dobra? Żebyś wyczuwała. Czy to, to, co mogę ci podpowiedzieć, to obserwuj sobie, trzymaj się jak najbliżej prawej strony, ale nie przytulaj się jeszcze.
Mhm.
Dopóki nie ruszyłaś, nie kręć kierownicą, bo potem się gubi gdzie.
Źle kręcę.
To jest takie ciekawe doświadczenie.
<laughs> Uciekaj! <laughs>
Kręć prawo. Rozprasza cię, myślisz, że wjedziesz w słupek jak ten. Pięknie.
O. Trzymam się lewej. Lewa to moja strona.
Trzeba się bliżej do prawej ustawić w kopercie.
Mhm.
O, widzisz, teraz go tak fajnie składasz. To jest też fajne, wiesz, przy zawracaniu później do prawej jeszcze. O, tutaj już się ustawiasz.
Mhm.
Tu już się ustawiasz przy prawej, nie przy lewej.
Mhm. Dobra.
O, i tak starasz się prostymi kołami.
Okej. No, za mocno chyba, co?
O.
<laughs> O nie!
Nie było! Nie liczy się.
<laughs>
Dobrze.
To twoja wina!
Do prawej.
Jak ja to, gdzie ja jestem w ogóle teraz?
No myślałam, że od początku zaczniesz.
Panie, uciekaj pan stamtąd.
O!
<laughs>
Ale nas zrobił, no.
Bo się patrzę na ciebie, no. To jest twoja wina.
Dobra, dawaj do przodu. Zacznijmy od początku robić tą wersję do tyłu.
Dobra. <laughs> Dobrze. Za dobrze poszło do przodu. Tu też wjadę. W ten słupek.
Nie. <laughs> Nie no, weź trzy na raz.
Nie?
Do prawej, do prawej jeszcze.
Jest, udało się. Dobra, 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 dobra.
O. I po prostu wszystkie stoją, wszystkie stoją. E, nie ma dramatu.
Olu? Nie najgorzej. pięć minut i dwadzieścia sekund.
Ej, bo właśnie włącz...
pięćdziesiąt metrów.
bo włączyłeś ten głupi czas, a ja wtedy wjeżdżałam w słupki, bo mnie zestresowałeś.
To się nie liczy.
A jak było za pierwszym razem? Jest to nagrane. Bum. Zarejestrowane, że przyjechałam ładnie. Prawie.
No, jeszcze raz.
To jeszcze sobie przejedźmy. Ale powiem ci, że robi mi się go, nie wiem dlaczego, lepiej. Może dlatego, że nie siedzę w stresie, tak jak tam. To strasznie dużo zmienia.
Bo to zabawa ma być taka, wiesz.
Tak, a wiesz, jak ktoś nade mną siedział i mnie jechał po prostu, że jestem głupia taka i, i, i w ogóle, że ja nie mogę skumać czegoś, to ja się tylko bardziej stresowałam i coraz gorzej to robiłam, no.
Wiesz, to za każdym razem będzie wychodziło coraz lepiej. No to normalne. Jak załapałaś? Nie za mocno dokręcaj. Hmm? Kurczę, czujesz to?
Tak!
No.
Udało się teraz.
To co, jedziemy na górkę, czy?
Tak. I wjeżdżam.
Nie łap, nie trzymaj. <laughs> No i tylko troszeczkę do lewej. O, i stop. Zaciągnij hamulec. Bez guzika, tak żeby zapadki się, te zapadki się.
Bo jeszcze nie podnosiłam go.
No to mocno po prostu. O, czujesz?
Mhm.
Teraz puszczamy tamten hamulec, bo ruszamy z tego.
Mhm. Mhm.
Czyli noga już idzie prawa na gaz.
Mhm.
Kładziemy hamulec.
Z przyciskiem.
Tylko że musisz go troszeczkę do góry podnieść, żeby on się odblokował.
No. No.
No i kładziesz i ruszasz.
Ale zadanie co?
I to jest to?
Tak.
Aha.
Takie to było proste. I tu w prawo dalej zjeżdżamy. Poczekaj, poczekaj, bo tu ktoś wjeżdża.
No wiesz, dla mnie to było takie, że przez ten cały czas ja się tego nie nauczyłam tam i myślałam, o nie, no, no nie umiem tego, nie, to się nigdy nie uda. A gość mi się w ogóle kazał patrzeć w to lusterko, w to lusterko i w to lusterko cały czas. I mówił mi, że jak ten słupek minie, to muszę popatrzeć w to lusterko, jak ten słupek minie, to w któreś tam lusterko. I to dla mnie się w ogóle nie miało sensu, bo ja tam nic nie widziałam to, z tych rzeczy, o których on mi mówił.
Nie, masz patrzeć w lusterka i przez tylną szybę. Tą tylną szybę sobie na spokojnie dołożymy jeszcze później.
I my teraz będziemy gdzie jechali?
Ale tam prosto i później w lewo, tak jak przyjechał, albo do samego końca i w lewo.
Prosto?
Takie zrobimy bardzo trudne zadanie. Na jezioro, lasy.
Nic tam nie ma.
Widzę. Z prawej strony nic nie ma. Potwierdzam.
Ja patrzę zawsze w jedną i drugą stronę. <laughs> Na wszelki wypadek. Moja mama kiedyś jechała bardzo długo pod prąd. Parę kilometrów. Aż zobaczyła autobus jadący naprzeciwko tym samym pasem. Jechałam z nią w samochodzie wtedy. Mamo, pozdrawiam cię. <laughs> Więc e, wolę patrzeć w obie strony. Zawsze może być moja mama na drodze po prostu.
No i co innego prosto, tak.
I prosto jedziemy, tak? Tutaj, dobra.
Że to są moje po... do lewej, do lewej, swoim pasem. <laughs> Wprowadzaj się do niego.
<laughs> Wszystkie pasy są moje <laughs> dzisiaj. No.
Dawaj gazu. Przecież wiem, że potrafisz szybciej.
Potrafię, potrafię. Dobra, i teraz ja jadę. Tak jak mi tu znaki pokazują.
Jedziemy w lewo, tak, czyli jedziemy pasem tym doskonale.
Dobra, tu mam zielone wszystko.
Tak, i tam wjeżdżamy na prawy pas, bo jest ruch prawostronny, więc możemy sobie od razu na prawy tamten, tamten, tam, prawy, <laughs> tam, a tak, na prawy, na prawy, prawy.
Aha, a, o Jezus, o Jezus. O Jezu, aż ten! Całkowicie na prawe. Tego się nie spodziewałam. <laughs> Myślałam, że tak lekko na prawe.
Nie, ona, ona bardzo ładnie, to nie ja hamowałam, to ty.
Ale mi nagle wyrósł.
Ale jaka reakcja była. Bardzo ładnie, że przyhamowałaś. Przed progiem zwalniającym. I znowu kieruneczek omijamy. I on tylko rozpoczynasz i kończysz manewr. Teraz patrzysz w lusterko, jak on się wie, że już zjeżdżasz, że już go widzisz w lusterku, to wtedy wracamy.
Mhm.
Czyli jak masz więcej pojazdów, omijasz, to tylko dajesz kierunkowskaz przy rozpoczęciu, potem już nic nie masz i sygnalizujesz, że wracasz.
Mhm. Dobrze. A bo my teraz jedziemy tam?
Teraz będziemy jechały do prawego, ale zobacz, zatrzymujemy się przed prawym sygnalizatorem.
Mhm.
Prawy jest takim głównym sygnalizatorem.
Teraz jest zielony, nie?
Tak, i włącz kierunkowskaz w lewo. Dobrze, i teraz zobacz, razem z nami jedziemy takim torem i wjedź sobie na ten środkowy pas i stój.
No. Dobra.
Jeszcze troszeczkę dojedź tam i stój, coś ci pokażę.
No.
Razem z nami zielone światło ma tramwaj.
Okej.
Więc musimy się upewnić, czy nie jedzie.
O, to ja bym mu się teraz...
I teraz przejeżdżamy. No wiem, ale będziemy to rondo po kolei sobie składały, wyprostuj.
Ale bym mu się...
I za każdym razem będą ci dochodziły elementy, prawda?
Jakbym za pierwszym razem, tak byśmy tak pojechały, to ja bym tutaj umarła, a teraz już nie czułam takiego stresu.
Ale wiesz, tak, zawsze się staraj patrzeć sobie do przodu.
I teraz prosto.
To od tego zależy, który pas zajmiesz. Zobacz, tam widać, że się będą pasy kończyły gdzieś.
Mhm.
I też e, kwestia, dlaczego do prawego, żeby nie blokować innych pasów ruchu, bo jak wiesz, za nami ktoś stanie, to wtedy już nikt ze skrzyżowania nie dojedzie do prawego. O i teraz. Jak się pasy kończą, to wcześniej troszeczkę wyłącz kierunkowskaz. Zwalniaj sobie, żebyś miała tą płynność taką. Za nami jedzie karetka, ale...
Mam się jakoś zsunąć?
Nie, poczekaj, bo jeszcze nie wiem, gdzie ona jedzie, bo ona może jechać równie dobrze w ten. Jedź po prostu. Ona jest dosyć daleko. I pytanie, czy ona nie będzie skręcała w Grójecką, tylko czy będzie tu jechała? Grójecką tu pojechała.
Pojechała, tak? Tam.
Mhm. Obserwuj, z ilu pasów można skręcać. I jedziemy z prawego pasa do skrętu w lewo, tak? Czyli nie zmieniaj, tylko to jest prawy do skrętu w lewo, widzisz? Z dwóch pasów. Widziałaś znak, że z dwóch pasów można?
Tak, tylko myślałam, że mam się trzy do, do, docisnąć.
Bo to nie, nie zawracamy, tylko skręcamy w lewo, a jest ruch prawostronny, więc jedziemy tak, żeby wylądować na prawym pasie.
Okej. A, okej.
No jedź, bo zielone.
Okay. Dobra.
O, ostro.
Nieprawda.
Wrobiłaś mnie. I pilnuj swojego pasa. Zobacz, jak to fajnie jest namalowane.
Mhm. No właśnie, właśnie się gapię na te strzałeczki.
Widzisz, że tu pasy prowadzą, widzisz?
Tak, tu jest, mam światło.
Skręcaj w lewo.
Okej.
I do...
Ale całkowicie tutaj.
No na prawe, bo sąsiedzi idą na swój pas, my na swój.
Jadę koło...
O, swoim pasem.
Mylą mnie te, wciągają mnie te buspasy, albo właśnie wyjeżdżam z nich wtedy, kiedy nie wolno.
Nie, bo ciebie ta prawa przywołuje. To jest w ogóle, ona tak jakby, ja to widzę, że ona tak do ciebie wyciąga.
Prawa strona to jest moja strona, to wie.
No, wyzywa cię.
Bo ja jestem bardzo prawa po prostu.
Czary na ciebie. <laughs> To jest taki przejazd ym, tak zwany e, kolizyjny, bo jedziemy tak obok siebie. Długo prosto i ja ci pokażę teraz.
No. Czyli teraz ja jadę, bo jest zielony, no.
Tak, i jedź idealnie prosto, jedź, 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 jedź obok tego autobusu, mimo że zobacz, on też skręca w lewo i my jedziemy tak sobie idealnie prosto, zobacz, to obok nas przejeżdża.
Jadę, jadę. Dobrze. Dobrze.
Tu się zatrzymujesz, stop, patrz, twój samochód jedzie.
Mhm. <laughs> Mój samochód.
<laughs> I sobie czekamy. Mogłyśmy jeszcze troszeczkę bliżej być. O, ten pan się... Ale my nie chcemy pana, to pan jedzie, pan jedzie. O. Podjedź jeszcze troszeczkę do przodu, to będzie ten autobus za nami miał łatwiej stój. Stój, stój, stój. Tamten stół się łamie, widzisz, za nami.
Mhm.
I teraz już możemy sobie, zje... nie wkładaj ręki do strony.
Mhm.
No i jedziemy, uciekamy, uciekamy, uciekamy. O, nie na przystanek, tylko tu na prawy pas. O, bardzo dobrze, bardzo ładnie. Widzisz?
I to jest tak zwany przejazd kolizyjny na przy lewoskręcie. Nie było żadnych, nie jest łatwo, jest jak już później, łatwiej jest niż wybrać to miejsce tak normalnie.
Bardzo trudne.
Nie ma to, w żaden sposób nie jest to oznaczone znakami.
Dzisiejsze jazdy skończone. Ja się czuję bardzo usatysfakcjonowana, szczególnie tym łukiem po prostu. <laughs> Szczególnie tym, w tym momencie, kiedy w barierki wjeżdżałam. E, bo myślę, że poszło całkiem nieźle, jak na, jak na pierwszy raz. <laughs> Tak. I przede wszystkim się nie stresowałam. No. E, wkurzyła mnie baba na pasach, która wchodziła, słuchajcie, jak wyją syreny. Teraz ta się ryje na, na przejście dla pieszych.
Nie no, bo kurna musi przejść, no po prostu musi przejść.
Stuknij się, kobieto, po prostu. To nie podłączajcie się samochodami pod te syreny i nie przechodźcie wtedy przez ulicę. To jest bardzo zły pomysł. No. To tyle.
Gdzie ty tam odjeżdżasz do tej lewej?
No, nie, chcę, nie chciałam was do prawej spychać.
Widzę, że nie chcesz do...
Ostrzega wszystkich. Halo, jadę. Ro- rozwiązywaliśmy testy w dwójkę. Mieliśmy czterdzieści na siedemdziesiąt.